Dzisiaj taki temat, który omawiać chętnie chcemy, bo może się przydać ta wiedza wielu z nas.
Tak, kolejna choroba, którą się zajmiemy, kolejna choroba zaliczana do tych autoimmunologicznych, chorób cywilizacyjnych, prawda? Jest z nami pani Izabela Szymczak, trycholog. Weźmy na tapetę, pani Izabelo, łysienie, ale nie takie zwyczajne, plackowate, bardzo groźne, wytłumaczalne już.
Czy to prawda, że nie wiadomo, skąd bierze się ta choroba i jakie są jej powody?
Tak, łysienie plackowate jest jedną z przyczyn ze sposobów różnych leczenia i najczęściej tak jest, że atakuje osoby w młodym wieku, również dzieci. Częściej chorują na to schorzenie kobiety. Jak w ogóle wygląda, jak możemy poznać to charakterystyczne schorzenie? Może pojawić się niespodziewanie, na przykład w ciągu kilku godzin, kilku dni. Najczęściej pojawia się w postaci takiego małego placka, stąd właśnie nazwa łysienie plackowate, na przykład z tyłu głowy, gdzie nie jesteśmy sami w stanie nawet zauważyć, że coś takiego mamy w trakcie wizyty u fryzjera, bądź na przykład jak ktoś za nami stoi, może właśnie coś takiego zauważyć. I teraz to schorzenie no, czasami zatrzymuje się właśnie na tym jednym punkciku, natomiast bardzo często jest tak, że obejmuje większą część głowy. Czasami jest tak, że w jednym miejscu zarastają włosy, w drugim miejscu pojawia się nowe ognisko zapalne pozbawione włosów. Czasami jest tak, że no również na naszym ciele, na przykład na brodzie czy w innych miejscach, gdzie rosną głowy, jest ten problem.
Mówi pani ognisko zapalne. No, jak okiełznać to zapalenie? Jakie są sposoby, żeby sobie z tym radzić?
Tak, przede wszystkim to należy zdiagnozować, czyli udać się do lekarza, do dermatologa, do trychologa. I tutaj nie jest trudne rozpoznanie, bo tak jak powiedziałam, charakterystyczne to wypadanie włosów, placek.
Po prostu placki na głowie. Mhm.
Placek wielkości często właśnie nawet monety, gdzie skóra jest, nie ma tam żadnego stanu zapalnego. Praktycznie osoba, która zachoruje na to łysienie, nie jest w stanie przewidzieć, bo nie ma żadnych symptomów wcześniejszych. Natomiast oprócz właśnie bardzo szerokiego wywiadu, również pomocne jest badanie trychologiczne, kiedy w kamerze widzimy, jak wyglądają włosy, które rosną naokoło tego małego fragmentu. Dlatego, że na przykład jak rosną nam włosy nowe, tak zwane włosy następowe, są to włosy krótkie, pozbawione barwnika, nieskeratynizowane. Natomiast w łysieniu taki meszek.
Taki meszek jak na powierzchni
Natomiast
Tak.
brzoskwini.
tak, dokładnie. Natomiast przy łysieniu plackowatym na obwodzie tego łysienia pojawiają się włosy, oczywiście one są krótkie, ale są grube i są ścięte, więc to jest charakterystyczne dla tego, że proces łysienia jest aktywny.
Proszę nam powiedzieć, czy my możemy, czy to jest wytłumaczalne, to schorzenie? Czy my już w tym momencie, mając takie narzędzia, tak zaawansowaną medycynę i tak dalej, i tak dalej. Możemy poznać przyczynę, czy tak jak powiedziałam na początku, choroba autoimmunologiczna, znowu mamy takie jedno złote wytłumaczenie. No kolejna cywilizacyjna choroba, za dużo się stresujemy.
Tak, przyczyn tutaj przy tym schorzeniu jest kilka i tak naprawdę są to zawsze hipotezy. Jedną z nich jest aspekt autoimmunologiczny. Co to znaczy? Kiedy mamy predyspozycje, określone predyspozycje genetyczne, nasz organizm, nasz układ odpornościowy zaczyna traktować własne komórki, własne tkanki jak wroga i niszczy je.
Jak wroga.
W tym przypadku niszczy włosy.
Włosy.
Tak się składa, że bardzo często w rodzinach, gdzie występują takie choroby jak toczeń, bielactwo, reumatoidalne zapalenie stawów, a więc choroby autoimmunologiczne, również pojawia się łysienie plackowate. Często jest to też genetyczne. Zdarza się również w okresach przemian hormonalnych, na przykład po dojrzewaniu, albo po urodzeniu dziecka, albo w okresie przekwitania. Niektórzy również naukowcy i dermatolodzy widzą tutaj przyczynę wirusową, bakteryjną.
No jest tych, tak.
Ale bardzo często również w trakcie wywiadu dochodzimy do przyczyny psychosomatycznej. Co to znaczy?
W głowie, wszystko jest w głowie, tak?
Tak, kiedy ja na przykład
Czyli ten stres na przykład.
pytam pacjentów, czy kojarzą jakiś moment, jakiś incydent, jakiś epizod w życiu, to prawie, prawie zawsze wskazują na aspekt właśnie stresu. I teraz no pytanie, czy na przykład u dzieci, które też niestety zapadają na to schorzenie, można mówić o stresie? Można, czyli na przykład mogą być to jakieś wydarzenia w rodzinie.
Rodzice się rozstają, ktoś umiera,
Tak.
Kłótnie w domu.
prawda?
No
Kłótnie, tak.
Tak, zmiana na przykład miejsca otoczenia, przedszkole,
tak, jasne.
Zamieszkania, tak, tak.
dokładnie. Też badania wykazały, że często osoby, które zapadają na to schorzenie, to osoby z zaburzeniami psychiatrycznymi, na przykład z depresją, osoby z jakimiś stanami lękowymi.
Pani doktor, jest cały wachlarz możliwych powodów, dla którego ktoś cierpi na plackowate łysienie. Pani powiedziała, że po pierwsze choroba nie ma jasnych, określonych źródeł, po drugie wywiad jest bardzo ważny u lekarza, żeby sobie pójść z tym radzić, ale jak już powiedzmy sobie pacjent wie, że to ma, dostał pewnie jakieś leczenie farmakologiczne, czy są pewne zwyczaje i nawyki, które mogą przyczynić się do osłabienia tego łysienia plackowatego? Mam na myśli dietę, mam na myśli regularność mycia głowy i czym tę głowę myć, plus na przykład właśnie tryb życia.
Wysypianie się.
No właśnie nie, przy tym schorzeniu tak naprawdę nie chcę powiedzieć, że lekarze są bezradni, ale często jest tyle hipotez, że w zależności od tego, do kogo się udamy, dany lekarz, dany trycholog podejmuje Jedną z terapii. I tutaj jaka może być terapia? Może być terapia miejscowa, kiedy na przykład stymulujemy mieszki włosowe maściami, możemy robić mezoterapię, może być terapia ogólna, kiedy już wkraczamy z odpowiednimi lekami, chociażby właśnie lekami, które spowodują naprowadzenie naszego układu odpornościowego na właściwy tor. Mogą być to już takie bardziej zaawansowane leczenia z
Nieważne, to i tak jest trudne słowo.
cytostatyskami. Natomiast może być też leczenie przy pomocy alergenu, też bardzo często stosowane. Okazuje się, że alergen może być lekarstwem.
Mhm.
Tak.
Okej.
Kiedy na przykład podajemy taki czynnik drażniący na skórę głowy, kierujemy migrację czynników, które uszkadzają nasze mieszki, do właśnie miejsca drażnionego. Ale również dobrze jest, kiedy lekarz, trycholog, dermatolog podejmuje taką kompleksową terapię i sugeruje pacjentowi udanie się do psychiatry, właśnie po to, żeby wykluczyć pewne aspekty psychosomatyczne. I wtedy taka kompleksowa terapia ma sens.
To mi się podoba, że to jest kompleksowa terapia, a nie damy tu preparat na te miejsca, w których włosy przestały rosnąć, prawda? No to trzeba się zająć jednak całym człowiekiem, skoro jest to tak nieodgadniona choroba.
Czyli poza wizytą u trychologa dobrze by było się zastanowić, czy przypadkiem jakieś stresy, zmartwienia, jakiś powód do permanentnego doła nie przekłada się na to, że włosy zaczynają wypadać. I nad tym niech się wszyscy ludzie mający ten problem zastanowią, może im będzie lepiej, a przynajmniej zacznie się proces leczenia.
Ależ zdecydowanie tak. Tak jest. Dziękujemy pani pięknie. Na pewno zdrowy styl życia pomaga w zachowaniu równowagi, a co za tym idzie, równowagi również tutaj na głowie i w głowie. Zdrowy styl życia. Gosia Molska jest specjalistką od takiego.
Gosia Molska. Pani